Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. A dzisiaj czytamy fragment listu apostoła Pawła do jego współpracownika Tytusa. Warto posłuchać i warto wyciągnąć wnioski. No to czytamy. Pierwszy rozdział od 5 wersu. Pozostawiłem cię na Krecie w tym celu, abyś uporządkował to, co pozostało do zrobienia i ustanowił po miastach starszych, jak ci nakazałem. I tu przerwa. Zwróćmy uwagę. Paweł napisał do Tytusa list i mówi do niego w ten sposób. Zostawiłem cię na Krecie, abyś zrobił tam porządek. A ten porządek polegał na tym, że miał skończyć wreszcie z sejmikowaniem w kościołach i ustanowić im starszych. W każdym mieście, żeby wreszcie zapanował spokój. Ktoś, kto zna trochę Greków, to wie, że to są naprawdę gaduły, to są tacy domorośli filozofowie i najlepiej wychodzi im kłótnia o wszystko. Trzeba przyznać, że dość łagodni są w tej kłótni, raczej się nie imają rękoczynów, ale tak to właśnie wyglądało. Co tam to przypomina? No dzisiejsze niektóre przynajmniej kościoły, gdzie w zasadzie na pierwszym miejscu jest gadulstwo. Wszyscy mają coś do powiedzenia. Każdy wie najlepiej. O wszystko należy przeprowadzać dyskusję i oczywiście głosowanie. Głosujemy za wszystkim, za tym, żeby można było kupić chleb lub nie, za tym, żeby można było podjechać pod kościół samochodem lub nie. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoje pomysły i jest jeden wielki bałagan. Dokładnie tak było na Krecie. <laughs> Notabene znam trochę Kretę, kocham tą wyspę, jeżdżę tam w miarę często. Tam się nic nie zmieniło, naprawdę. Nic się nie zmieniło. Także w kościołach. Paweł mówi, skończcie z tym. Zostałeś tam nie po to, żeby dyskutować z nimi, tylko po to, żeby zrobić tam porządek. I tyle. Jeżeli komuś się nie podoba to, że starszych się ustanawia, a nie w wyniku jakiegoś głosowania dochodzi się do tego, czy on może, nie może. Nie. Ustanawia się. Ustanawia się. I powinni to czynić ludzie, którzy mają duchowe rozeznanie, którzy są duchowo dojrzali. A jeżeli rzeczywiście popełnią jakiś potężny błąd, no to trzeba go nazwać po imieniu, a nie, bo mi się nie podoba. A co to kogo obchodzi, czy ci się to podoba, czy nie? I od razu Paweł powiada, jeżeli ustanawia starszych, to słuchaj, mają być nienaganni, mają być mężami jednej żony. A ja was bardzo proszę, żebyście nie słuchali ludzi, którzy opowiadają bzdury, że to muszą być ludzie, którzy nigdy nie byli wcześniej rozwiedzeni, bo tutaj w ogóle nie o to chodzi. Mają być mężami jednej kobiety. Jednej kobiety. Ma być jedna kobieta. No ale przecież wiadomo, że jedna. No nie, nie wiadomo. Dlatego, że w Wielożeństwo nie było czymś dziwnym i nie było czymś nienormalnym. Tak bywało. No jakoś ludzie się z tym godzili. Nie, jeśli chcesz być starszym kościoła, musisz mieć jedną żonę. A dlaczego? No dlatego, że nie jesteś w stanie obsługiwać kilku żon i jeszcze do tego służyć kościołowi. To jest niemożliwe. Niemożliwe. Jak utrzymasz tak potężną rodzinę, zapewnisz wszystkim kobietom wszystkie potrzeby i jeszcze poświęcić czas kościołowi? No nie, to jest niemożliwe. Dalej jest mowa o dzieciach. One mają być wierzące. Ale zwróćcie uwagę, one nie mają być wierzące tylko z nazwy. One nie mogą mieć zarzutów, że dopuszczają się rozpusty lub są krnąbrne. No, wyobraźcie sobie, że dzisiaj stosujemy tę zasadę w stosunku do starszych. Ilu z nich, ilu pastorów, ilu biskupów by nimi mogło zostać, jeśli byśmy popatrzyli na to, jak ich dzieci się zachowują? Sami sobie odpowiedzcie. Biskup ma być nienaganny, nie może być samowolny, czyli nie może sobie postępować tak, jak mu się podoba. Od tego jest Słowo Boże, żeby go przestrzegał i był mu poddany. Od tego też są starsi Kościoła, aby starsi Kościoła byli współodpowiedzialni razem z nim za to, co dzieje się w lokalnym kościele. Właściwie ustrój, który panował w tych kościołach, był, można było nazwać taki, określić w taki sposób. Biskup był pierwszym wśród równych. Pierwszym wśród równych. I tyle. Nic mniej i nic więcej. To nie mógł być człowiek porywczy, jeśli chodzi o gniewanie się, nie mógł być pijakiem, nie mógł być chciwcem, szukać brudnego zysku. Miał być gościnny, zamiłowany w tym, co dobre, roztropny. Roztropność jest bardzo istotną cechą. Jeżeli ktoś chce być starszym kościoła, pastorem, biskupem, ma być sprawiedliwy, tutaj to samo. Pobożny, no to jest oczywiste. Wstrzemięźliwy. Oj, nie może się niestety zdać na swoje uczucia. Musi dwa razy się zastanowić, zanim coś raz powie lub zrobi. Musi się trzymać prawowiernej nauki. No rozumiemy wszyscy, o co chodzi, mam nadzieję, czyli Słowa Bożego, aby mógł zarówno udzielać napomnień w słowach zdrowej nauki, czyli nie napomnienia według widzimisię, tylko według zdrowej, biblijnej nauki, jak też powinien dawać odpór wszystkim, którzy tej nauce się sprzeciwiają. Czyli to nie jest tak, że to jest taka, wybaczcie za określenie, taka pierdoła, tylko to jest prawdziwy facet, chłop, który jak trzeba, to potrafi powiedzieć do rozumu. No i dalej czytam. Dlaczego w ogóle powinien to być taki prawdziwy mężczyzna? Bo wielu jest ludzi niekarnych. O, to chyba do Polaków jest napisane. Pustych gadułów, otwórzcie sobie internet. Oszustów, zwodzicieli, zwłaszcza wśród tych, którzy są obrzezani. No pisz, wymaluj, mowa o Polakach.
I co z nimi trzeba zrobić? Trzeba im zatkać usta, nie wchodzić z nimi w żadne reakcje, zatkać im usta. Oni całe domy wywracają. Nauczają dla niegodziwego zysku, czego nie należy. Weźmy pod uwagę, że niegodziwy zysk nie polega tylko na tym, że ktoś ściąga pieniądze z ludzi. Niegodziwy zysk przede wszystkim polega na tym, że tych ludzi ściągamy do swojej kongregacji, wiążemy ich fałszywymi naukami i chodzimy dumnie jak pawie, że mamy nie 5 osób, ale 15 osób. Nie żartuję. Tak niektórzy robią. Jeden z nich, ich własny wieszcz, i chodzi o niejakiego Epimenidesa, tak się nazywał ten poeta, napisał: zawsze łgarze, wstrętne bydlęta, brzuchy leniwe. W innym tłumaczeniu, nie wiem czy bliższym, możemy przeczytać: zawsze kłamcy, złe zwierzęta, brzuchy bezczynne. Świadectwo jest prawdziwe. O, nieźle. Świadectwo to jest prawdziwe. Dla tej też przyczyny karć ich surowo, ażeby ozdrowieli w wierze i nie słuchali żadnych żydowskich baśni i nakazów ludzi, którzy się odwracają od prawdy. Dla czystych wszystko jest czyste, a dla pokalanych i niewierzących nic nie jest czyste. Ale pokalane są zarówno ich umysł, jak i sumienie. Utrzymują, że znają Boga, ale uczynkami swymi zapierają się Go, bo to ludzie obrzydliwi i nieposłuszni i do żadnego dobrego uczynku nieskłonni. Tak sobie myślę, co byśmy zrobili, gdyby w naszym kościele ktoś stanął za kazalnicą i powiedział: słuchajcie, modlę się od wielu miesięcy do Boga i już nie mogę tego zatrzymać. Muszę wam powiedzieć, że jesteście ludźmi budzącymi wstręt. Jesteście nieulegli i do każdego Bożego dzieła niezdatni. O, to by się rozpętało piekło! Być może by wyrzucili tego człowieka nawet z kościoła. Nie chodzi o to, żeby go wyrzucili z listy. Po prostu fizycznie by go wywalili. No bo jak on może? Przecież o miłości trzeba, o miłości. Więc masz podejść, cytuję tylko i wyłącznie, do wstrętnego bydlaka i masz mu powiedzieć: Pan Jezus cię kocha, wiesz o tym? Tak to sobie wyobrażacie? Przychodzisz do człowieka, który jest obrzydliwy i mówisz mu: Pan Jezus cię kocha, cieszysz się? Przychodzisz do nieposłusznego i mówisz: Pan Jezus cię miłuje. Tak? Gdzie tak Biblia uczy? Przychodzisz do człowieka, który nie jest zdatny do żadnego dobrego uczynku. Jest leniwcem, śmierdzącym leniem, a ty mówisz: Pan Bóg cię kocha, bracie. Przecież to jest kłamstwo wszystko.
Przecież to wszystko jest okropnym kłamstwem. Przychodzisz do łgarza, czyli kłamcy, do człowieka, który jest leniwcem i mówisz: o, naprawdę muszę ci powiedzieć, że Pan Jezus cię kocha. Tak to sobie wyobrażacie? No to jesteście oszustami i odprowadzacie ludzi na cmentarz. Ja mam powyżej dziurek w nosie tych wszystkich oferm, którzy twierdzą za kazalnicą, że trzeba przede wszystkim o miłości mówić. No gdzież to w Biblii znajdujecie? Przeczytajcie sobie chociażby Ewangelię Mateusza, pierwsza Ewangelia. Naprawdę tam jest przede wszystkim o miłości? Nieprawda. Nieprawda. A dlaczego nie jest tam o miłości przede wszystkim? No z prostej przyczyny, bo Jezus miał do czynienia z kłamcami, ze wstrętnymi bydlakami, z leniwcami. Miał do czynienia z ludźmi obrzydliwymi, nieposłusznymi Bogu, niezdatnymi do żadnego dobrego uczynku, z ludźmi, których sumienie było pokalane, ich umysł był pokalany. Mieli do czynienia z ludźmi, którzy odwracali się od prawdy, słuchali baśni, ale nie chcieli słuchać Słowa Bożego. Jeżeli tak prostej rzeczy nie rozumiecie, to przepraszam, niczego nie rozumiecie i później opowiadacie takie głupoty ze swoich kazalnic, że tego się nie da słuchać. I robicie z ludzi kaleków. Kaleków. No ale wróćmy nieco w tym tekście. Prawdziwy kaznodzieja, prawdziwy przywódca duchowy to jest ktoś, kto potrafi dawać odpór ludziom, którzy mają takie pragnienie. Gdzie macie takich kaznodziei dzisiaj? Gdzie macie takich pastorów, którzy potrafią wyrżnąć pieśnią stół i powiedzieć dość tego? Nie podoba się? Fora ze dwora. Kościół to nie jest zbieranina oferm. To nie są takie mdławe stworzenia, które przychodzą na nabożeństwo i tak się kiwają, i tak se mruczą pod nosem i tak im jest fajnie, ciepło, aż niektórzy usną. Niektórzy nawet pochrapią sobie. I tak fajnie było na tym nabożeństwie. Byleby tylko nic ode mnie nie chcieli. Co to ma wspólnego ze Słowem Bożym? Nic, nic, nic. Ja się nie dziwię, że Pan Jezus do kościoła w Laodycei, który właśnie taki był, powiedział: wyrzygam was. Jesteście niestrawni, wyrzygam was. Chciałem zapytać na koniec, chcesz być wyrzygany? Chcesz być wyrzygana? Odpowiedz sobie sam, sama. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.